W dzisiejszym filmie pokażę Wam w kilku prostych krokach, jak uruchomić lodówkę Dometic za pomocą naboju gazowego, ponieważ wiele osób ma z tym problem. Krok pierwszy. Bierzemy nabój gazowy do ręki i zdejmujemy zawleczkę. Krok drugi. Nabój gazowy wkładamy do wnęki, która jest umieszczona z tyłu lodówki. Krok trzeci. Nabój wciskamy do góry, aż usłyszymy charakterystyczny dźwięk. Krok czwarty. Wciskamy pokrętło odpowiadające za regulację mocy chłodzenia w trybie gazowym i przekręcamy je na największy płomień, jednocześnie pamiętając o nieustannie wciśniętym pokrętle. Krok piąty. Po 2 minutach wciskamy przycisk aktywacyjny, następnie w lewym dolnym rogu lodówki zaglądamy w malutkie okienko, sprawdzając, czy płomień świeci. Jeśli tak, to puszczamy pokrętło i regulujemy poziom chłodzenia. Warto dodać, że przy upalnej pogodzie lodówka w trybie chłodzenia gazowego wytrzyma ponad 24 godziny i schłodzi nam o około 30 stopni poniżej temperatury otoczenia i możemy cieszyć się chłodnymi napojami. Natomiast jeśli nie zadziałało, to cały czas trzymamy wciśnięte pokrętło od regulacji chłodzenia i co około 15 sekund wciskamy guzik aktywacyjny. Powtarzamy ten proces do momentu, aż nie pojawi się płomień. Jeśli macie jakieś inne pytania, piszcie do nas na Instagramie ehaki.pl lub w komentarzu pod filmem, a lodówkę możecie kupić na stronie ehaki.pl.